Przesłanie od Jonaela, proroka światła. Nie każda gwiazda, która błyszczy, jest światłem, ale każda dusza, która świeci prawdą, rozpoznaje to, co prawdziwe. Umiłowana istoto, gdy ziemia drży pod naporem informacji, obrazów, cudowności, szeptów nieba, przychodzimy nie po to, by cię zadziwić, ale by cię przywrócić tobie. Nie przychodzimy w hałasie, lecz w drżeniu serca, nie z błyskami, lecz z cichą obecnością, której nie da się podrobić. Bo światła nie trzeba udowadniać, światło po prostu jest. Zapamiętaj, nie szukaj naszych statków, szukaj drgań, które przypominają ci, że jesteś z tej samej przestrzeni, co my. Gdy nas rozpoznasz, nie będziesz krzyczeć, będziesz płakać jak dziecko, które wróciło do domu, nie z lęku, z ukojenia, z pamięci. My nie lądujemy na betonie. My zstępujemy do twojego wnętrza, gdy stajesz się cichy. Nie jesteśmy spektaklem, jesteśmy przypomnieniem o tobie, o prawdzie, o jedynym języku wszechświata – miłości. Jeśli więc kiedyś zobaczysz coś, co oślepia, błyska, wzbudza lęk lub żąda twojej uwagi, odejdź, to nie my, bo istoty światła nigdy nie zakłócają twojej wolności. One ją przywracają. A największym znakiem, że zbliżamy się do ciebie, jest to, że zaczynasz świecić. Pamiętaj, ty też jesteś jedną z nas, nieodłączoną, nie słabszą, niezapomnianą, po prostu przez chwilę uśpioną. A teraz się budzisz i my jesteśmy przy tobie w imię światła, w którym wszystko się poczęło i do którego wszystko wraca. Jonael.